Hejka wszystkim, właśnie dzisiaj jadę na narty z tatą i zobaczycie, jak będę sobie jeździć. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, coś ciekawego i że będzie nawet fajnie i nie będzie dużo ludzi, bo ja nie wiem, jak my będziemy <laughs> jeździć. Więc em, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Przepraszam, że tak wyglądam, jak wyglądam, ale jadę na narty, także chyba nie muszę pięknie wyglądać, więc do zobaczenia na stoku. Pa, pa! Tutaj Dochi z przyszłości. Chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę. Będą tam zdjęcia z mojego wyjazdu właśnie na narty, jak jeżdżę i tam ogólnie są zdjęcia, także zapraszam Was wszystkich serdecznie, żebyście mi zalajkowali, zaobserwowali mnie. Tutaj macie Snapchata, na którego wpadajcie, bo robiłam ogólnie, yy, pokazywałam, jak sobie jeżdżę i tak dalej, oraz musicali, na którym też coś się na pewno pojawi, także zapraszam. Okej, więc już jestem tutaj, dojechałam i teraz czekam na tatę, bo poszedł wypożyczyć nar- narty, ponieważ kiedyś e, ukradli nam narty i nie mamy nart, tak ukradli narty. Wiem, że to jest dziwne. Sobie wsiedliśmy i właśnie sobie jedziemy, tylko jak zwykle stoimy, bo jakieś problemy techniczne. Już wam pokażę stok, jest straszna mgła, więc właśnie jestem po dwóch zjazdach i powiem wam szczerze, że się super jedzie, tylko jedyny minus jaki jest, no to wiecie, je- jechanie wyciągiem siedem minut, a wracanie na dół z powrotem około trzy minuty, czyli jeden zjazd mnie wynosi dziesięć minut. Także w godzinę gdzieś sześć zjazdów jest. Kadry się zmieniają, bo raz GoPro, raz telefonu, ale nie będę cały czas GoPro wyciągać z tego mojego uchwytu. Patrz, patrzcie się, o. O. I nie chcę. Dlatego piękne widoki.
Places I will still be patient with you. And I hope you know I won't let. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold. I'll be your lifeline tonight. 'Cause we all get lost sometimes, you know.
Okej, na razie przyszliśmy z tatą na przerwę, się napić cieplusiej herbatki i za chwilę znów jedziemy jeździć. Będziemy z telefonu się wam postaram coś nagrać, z GoPro już jedno nagrałam, jeszcze tata pomoże mi nagrywać parę rzeczy i myślę, że będzie super filmik. <coughs> Przepraszam, że tak mało mówię w tym filmie, ale ta, ta jak wam mówię, Boże, jakie powtórki. <laughs> Tak jak wam mówię, ten vlog nie będzie jakiś super ciekawy, bo chyba większość osób była na nartach i wie, jak to jest się jeździć i tak dalej, także ponagrywam jeszcze jakieś fajne parę urywki czy coś i myślę, że filmik będzie spoczko.
Been here all day, and boy, got me walking side to side. Been here all night, been here all day, and boy, got me walking side to side. Been trying to hide it. Baby, what's it gonna hurt if they don't know? Making everybody think that we solo. Just as long as you know you got me. Boy, I got you. Guess tonight I'm making deals with the devil. And I know it's gonna get me in trouble. Just as long as you know you got me. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear.
Ale się śmiesznie złożyło, zdążyłam na ostatnie sekundy czasu i jeszcze i sama sobie jadę do góry i będę jechać, a tata poszedł już oddać narty. Ja idę zjeżdżać ostatni raz i do domu się zbieram. Mam nadzieję, że zdążę wszystko zmontować szybciutko. Także no, pa pa!
Konnichiwa.